Siema, ogólnie co do specjalu, to powiem tak. Yy, będzie, tak. Fajnie, że będzie. Ale, <laughs> ale... Mm, co miałem mówić? A, że będzie coś na mojej stronie majkerr kropka r f kropka g d, na moim Facebooku, tak zwanym, który ja zaprogramowałem z pomocnikiem, że tak powiem. No, więc na mojej stronie będzie i postaram się też coś zrobić. Tylko na film to za bardzo nie mam pomysłu, a na Majkerrze, na Majkerr R F G D już mam bardziej pomysł, więc... Więc... Więc no. Zrobię jakiś mały odcinek ze specjalu, no. Więc siema.